Kornel, dzisiaj 3 punkty, 3 punkty na wyjeździe. Jak oceniasz to spotkanie?
No, spotkanie przebiegło pod nasze dyktando. Można powiedzieć, że łatwo 3-0, aczkolwiek zawsze w takich spotkaniach trzeba zachować czujność. No, graliśmy swoją siatkówkę, Będzin nie postawił się nam, no i co tu dłużej mówić więcej o tym meczu. No, bardzo się cieszymy z 3 punktów, no i lecimy dalej.
Okej, powiedz nam, jaki plan meczowy do końca roku?
No teraz na najbliższe spotkanie szykujemy się na derby z Kętami, na które oczywiście zapraszamy wszystkich kibiców, bo wiadomo, jak to derby, zawsze odrobinka więcej smaczków w tej siatkówce. Musimy też teraz sprostować w tym momencie, bo na poprzednim meczu u nas trochę kibice zostali wprowadzeni w błąd, gdyż 21 grudnia przed świętami gramy kolejkę u siebie z Tychami, którą mieliśmy grać pierwotnie 11 stycznia. Także zapraszamy wszystkich kibiców do siebie. Będzie nam potrzebny doping, no gdyż przypuszczamy, że będzie mecz to na szczycie. Mamy taką nadzieję i zapraszamy wszystkich licznie, żeby przychodzili do nas na halę.
Okej, bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Piotrek, dzisiaj mecz wyjazdowy, mecz w Będzinie, wygrany 3-0. Jak oceniasz dzisiejsze spotkanie?
Bardzo dobrze, szybko poszło, na to liczyliśmy, po to przyjechaliśmy po 3 punkty, spełniliśmy cały plan, wszystkie założenia nasze i jedziemy do domu.
Jak oceniasz waszą grę?
Dziś wyglądała bardzo dobrze, co można zobaczyć po wyniku. Przeciwnik nie wyszedł chyba ani razu z 20 punktów, także jesteśmy zadowoleni na ten moment.
W MKS-ie grasz pierwszy sezon. Powiedz nam, gdzie grałeś wcześniej, gdzie wcześniej trenowałeś?
Poprzedni sezon spędziłem, poprzednie dwa sezony spędziłem w Mickiewiczu w Kluczborku, wcześniej w Rząśni i w Tomaszowie.
Okej, bardzo dziękujemy i życzymy powodzenia.
Dziękujemy.